Podobno Korea Południowa najlepiej poradziła sobie z koronawirusem, a my w Polsce poradziliśmy sobie tak. <laughs> Zaczynamy. Naprawdę w kasku trzeba jeździć, bo te obostrzenia nowe wprowadzone, nie wiadomo z której strony spodziewać się <laughs> obostrzenia teraz. No, no, bo jak na przykład usłyszałem, że szesnastolatek nie może sam wyjść z domu, to mówię, wow, jaka idea, że, że szesnastolatek nie może sam, musi z mamą wychodzić. I o co chodzi, że jak wirus zobaczy, że nastolatek z mamą jest, to go ominie? Prawda jest taka, że jak go dziewczyna zobaczy, że on z mamą za rękę idzie, to, to wtedy go dopiero ominie. Powie mięczak. Więc o co chodzi? A powiedzcie, co mają zrobić nastolatki, które na przykład są wychowywane przez babcię. Ja byłem wychowywany przez babcię. Co ma taki nastolatek zrobić? Jak ma wyjść na spacer, jak babcie nie mogą wychodzić, bo babcie to nawet jedzenie teraz będą dostawać przez balkon. Będą karmione dziadki i babcie przez balkon, przez wolontariuszy. No taka pra- prawda jest. W ogóle się zastanawiam, jak będzie wyglądało karmienie na Żoliborzu. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Willa na Żoliborzu, Sasin przynosi drabinę, a tam Julia Trybunalska do góry po drabinie i, prawda, dziadka Jarka będzie karmić. No to, ale to, to już tak niedługo będzie. Więc wróćmy do nastolatków, bo nastolatki nie mogą wychodzić sami, więc muszą z babcią ewentualnie, tacy, co się z babcią wychowują, ale tylko do kościoła wtedy mogą. Haha, bo babcie mogą do kościoła. Więc zastanawiam się, co w takiej sytuacji nastolatek, który wyjdzie z babcią do kościoła, wirus to zobaczy, no to tylko zatrze ręce, a nastolatek będzie miał traumę na całe życie. Bo się może okazać, że wyjdzie na spacer z babcią, a wróci już sam. Premier powiedział też, że nas nie stać na całkowity lockdown i kazał zamknąć tylko te restauracje, puby i bary mleczne. Czyli jakby kazał zamknąć tych, co stać na lockdown. E, ale mówi, że będzie pomoc, myślą, o pomo- myślą dopiero o pomocy, ale dlaczego myślą dopiero, nie dają od razu? Zacząłem się zastanawiać i mam, wyczaiłem. Chodzi o to, że oni po prostu teraz, można powiedzieć, grają na zwłoki. Znaczy, przepraszam, na zwłokę. Bo rząd wie, że połowa restauratorów bez pomocy sobie strzeli w łeb, a druga połowa rzuci się z mostu. Więc sami rozumiecie, warto poczekać.
In just a few moments, our show will begin.
Jedno jest w tym wszystkim pozytywne, że widać, że wirus osłabł i w lesie już przestał atakować. I dobrze, bo w lesie teraz akurat są kobiety. Wszystkie kobiety są w lesie, znaczy tylko te, które e, e, używają brzydkich słów i mówią wypierdalać. I one są właśnie ścigane przez policjantów z gazem. Zastanawiam się, dlaczego ta ustawa dla kobiet teraz. Taki moment nie najlepszy chyba, bo to jesteśmy, wirus atakuje, szczyt zachorowań, fala pandemii, ble, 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 a my nagle tutaj karzemy kobiety taką ustawą. I wiem, jak to było, wpadłem. Chodzi o to, że dziadek prawdopodobnie, w ogóle to przez pierd się okazało. Zwykły pierd. Dziadek właśnie z kotem byli sobie na obiedzie w stołówce konstytucyjnej.
Znaczy, on był bez kota, a kucharka była bez konstytucji, ale za to tam obiadek domowy był ze schabowym. Pili se właśnie kompocik, kiedy nagle w radiu podali informację, że na Stadionie Narodowym e, robią szpital i, i rozkładają dwa tysiące łóżek. A prezes pamięta powiedzenie e, religii, który mówił, że jak masz tylko łóżka, to se możesz otwierać burdel, a nie szpital. <laughs> Więc dziadek Jarek przełknął szarlotkę, puścił bąka i mówi: Julka, a dobrze, czerwone światło, to powiem wam, co wam mówi. Mówi tak: Julka, pyszne było, ale burdel jest, <laughs> zrób coś z tymi aborcjami. <laughs> A Julia Trybunalska przez tego bąka właśnie nie dosłyszała i spytała, z czym? A dziadek mówi, nie, nie, nie z czym, nie chce mi się, może potem. Mówię, żebyś z aborcjami porządek zrobiła. I w ten sposób powstało nowe słowo składające się z dwóch słów, zakaz i aborcja. I to nowe słowo brzmi zaborcja. I wtedy prezes dziadek jej naprawdę powiedział: Julia, pamiętaj, że nie po to Polska była pod zaborami, żeby teraz być pod zaborcjami. <laughs>
Hey, Elvis is alive.
Ale nieprawdą jest to, drogie kobiety, że w Polsce nie macie wyboru. Głowa do góry, znaczy głowa najpierw na dół, bo tam w przyziemiu macie już okno życia, a teraz głowa do góry, prawda, gdzie Trybunał Obiadowy zbudował dla was nowe okno, okno wyboru, przez które będziecie mogły skakać. Ale żeby nie kończyć tak pesymistycznie, zakończę żartem i powiem wam, e, za co to jest kara, bo to jest, ta ustawa to jest kara oczywiście dla kobiet za to, że roznoszą COVID. Bo nie wiem, czy wiecie, ale COVID roznoszą tylko kobiety. Tak? Pokażcie mi faceta, który ma trzydzieści siedem stopni, jest złożony gorączką w łóżku, trzydzieści siedem stopni i który się zerwie i poleci do galerii handlowej na zakupy. Nie ma, czyli kobiety. Dzisiaj galerie handlowe nieczynne, także dzisiaj możemy bezpiecznie w kasku iść na spacer. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, trzymajcie się i co łaska, pamiętajcie, Patronite cały czas działa.